A witam, witam, tu wasza Izabela, wasza kochana wiedźmuszka, kochane moje babeczki. Jak już żeście do mnie trafiły, fajnie, że jesteście. Chciałam wam coś powiedzieć na temat ziół. Przede wszystkim nasz kochany liść laurowy. Jest bardzo dobry, bardzo dobry jest na nasze finanse i samopoczucia. Są różne metody. Możecie spalać te liście z wydrukowanym yy, tutaj, z wydrukowaną ilością pieniędzy, na przykład dwa tysiące pięćset złotych. Możecie go spalać. Możecie nosić go w portfelu. Możecie dawać go pod łóżko nawet. Kochane, gdy dajecie go pod łóżko, dajcie jeszcze sobie na złoty talerzyk, złoty talerzyk, liść laurowy, kilka monet. Przede wszystkim będzie to symbolika dobrej energii i przyciągania, bo my chcemy pieniędzy. Pamiętajcie, jest to bardzo dobre. Jeżeli już mamy liść laurowy, do liścia laurowego, jeżeli będziemy robić świece intencyjne same, możemy dostać, doda-, dodać jeszcze bazylię i cynamon. Jest to dobre trio, czyli liść laurowy, bazylia i cynamon. Do tego, żeby nasze pieniądze były, żeby nasze pieniądze rozkwitały. Tylko dziewczynki, ja was proszę, do tego jest potrzebna żółta świeca. Ja uważam żółta bogactwo, niektórzy uważają zielona. Róbcie, jak wy wolicie. Ja zawsze, to jest takie minimalne, no bo kolor. Ja zawsze jestem przodowniczką liści laurowych. Powiem wam, że uważam, że odkąd zagościły liście laurowe, jest fajny spokój, bynajmniej finansowy u mnie w domu. Nie ma czegoś takiego, że czegoś mi brakuje. Wiadomo, że tak jak u was są większe wydatki, mniejsze wydatki, ale jest wszystko pod kontrolą. Ja osobiście mam drzewo laurowe w domu. Znaczy mój tato ma i dał mi, daje mi po kawałku, po troszeczkę tych takich gałązek. Możecie sobie mieć na działce, jak, jak, gdzie chcecie, czy w domu. Możecie sobie tak jak ja kupować liście laurowe po prostu już ususzone, tak? Nie mieć. Pamiętajcie jedno, że je trzeba szanować. Za to, że to jest dobre zioło, nie tylko i wyłącznie do zupy, do sosów, ale i do korzystania z magii. Jeżeli chodzi o cynamon, cynamon też jest dobrym ziołem, które będzie nam sprzyjać bogactwo i miłość, tak samo jak bazylia. Kochane moje, powiem wam tak, róbcie wszystko mądrze, róbcie wszystko z głową i pamiętajcie, że liść laurowy to jest kasa, kasa to jest liść laurowy. Pozdrawiam, do następnego, kochane moje.